A, już jest ranek? No dobra, idę obudzić mamę, bo muszę iść przecież na zakończenie szkoły. Ach, już przecież będzie trzecia klasa. Znaczy jaka trzecia, druga? Już nie wiem, już zapomniałam. A, u góry jest mamy sypialnia. Okej. Mamo, mamo, wstawaj. Gdzie ty jesteś? W łazience? Nie. Czy w tej sypialni? Nie, tamtej jesteś. Tu śpisz, mamo? Mamo. Tak, córeczko, tak, tak. Mamo, wstawaj. A, dobra, dobra. Trzeba zrobić ci śniadanie. A ty idziesz na zakończenie. Tak, mamo. No dobra. Co chcesz? Cokolwiek, mogą być tosty. Gofry ci zrobię. Okej, gofry są dobre. Dobra, otwieram to. Dobra. Teraz musisz czekać tylko 10 minut. A która godzinka? Mamo, jest 7, a ja... Znaczy 7:40. A na którą idziesz? Na 8. O kurcze. Nie zdążysz. Zdążę, mamo, zdążę. Jeszcze muszę trochę podkurzać. Dobra, to jak będziesz już w szkole, zaczekaj, umyję ręce. Chodź, dam ci tosta, okej, mamo? Dobra, zjedz i idź się ubrać, okej, mamo? Jaki dobry. Niam, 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 niam. Okej, mamo, zjadłam. No to idź się ubrać, okej. Tu jest mój pokoik. I się ubiorę. Okej, już się, mamo, ubrałam. No to dobra, idź już na rozpoczęcie. Mam iść sama? A czemu cię mamo nie ma w kuchni? No bo co mamy robić w tej kuchni? Robić dalej tosty? No nie. No dobra. A, oglądasz sobie telewizję, tak. No to ja idę, pa. Pa. A mamo? Co? Czy ten, jak będę wychodzić ze szkoły, to będziesz ty tak jak pani pisała na grupie? Tak, oczywiście będę, okej. Dobra, zamknę drzwi i jadę moim rowerkiem różowym. Ło, ale ten pan ma motor. Też chciałam być takim. Żeby mieć taki motor. O nie, deszcz! No nie, akurat na rozpoczęcie zaczęło lać jak sebra. No trudno, mam jeszcze troszeczkę tosta. Okej, tam gdzie było zakończenie, znaczy rozpoczęcie, to tam. I co, znów jestem pierwsza? No oczywiście. A gdzie jest światło? Tym razem znajdę światło. Dobra, jest. Chcę światło zapalić. Czy tutaj się zapala? Uuu.
No tak, na rozpoczęcie musi być fioletowe. To będzie pięknie wyglądać. I zajmę sobie miejsce tym razem tu. O, mamy się trochę tosta. <laughs> Co to jeszcze pani nie ma? Tak, nie ma Zuzia. Zosia jestem. A no tak, zapomniałam. Ale tak i deszcz. No nie, no nienawidzę deszczu. Rozumiem cię. Usiądę sobie tu. Okej. Okej. Dobra. Jeszcze ten mają 10 minutek na przyjście. To ja tutaj poczekam. Tak, dzieci. Poczekajcie jeszcze. Ech. A w ogóle ten... Gdzie jest pan dyrektor? Będę robić tak jak pani Róża. No znów go nie ma. A co tam za audicja? Jedzie pan dyrektor, dobra. Woo, okej. O, okej, siema dziewchy. Siema. No, siemaneczko, babileczko. Julia, ty też dzisiaj jadłaś tosty? Gofry, nie tosty. No to ja też jadłam. Okej. No. Co tak cicho? Ojejku, musimy czekać na panią. Okej, no to czekam. La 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 la. Nie śpiewaj. Ja mam lepszą muzykę, no. Dawaj. Nie, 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 nie. No, no to masz lepszą muzykę, już to widzę. Okej. Dobra. Pani Zuzio, czy tam Zosiu? Pani jest na dachu pewnie. Tak jak pani Róża. Gdzie jest pani? Proszę pana, jestem za panem. No znów nie trafiłem. Dobra, idziemy na dół. Do dzieci. Ja pierwszy, ty tam czekaj. No dobra. Dzieci tam poczekajcie jeszcze chwileczkę, dobrze? O matko, o matko, o matko. Ojejku. Chyba dzisiaj wszyscy jedli gofry. No poważnie.
Dobra, dzieci. Ej, jejku, jejku, jejku. Jestem tak zestresowana, bo przecież zakończenie. Czemu nie masz jeszcze żadnego chłopaka? Co? No nie wiemy tego, no dobra. Nie wiecie, to nie wiecie. A chwileczkę. Kto z was dzisiaj... Aj, a ty co? No co, proszę pana, jak ty jesteś ubrana, Zosiu? No normalnie, mój styl. O matko, aż normalnie nie wiem. Dobrze, dzieci, tu jest wasza klasa. Dobrze, proszę pani. No. Tutaj jest kartka dla rodziców, to wszystko do podpisania, a jak wrócicie do szkoły, to tam mi dacie. I tutaj wasze książki. Niektórzy nie wzięli z pierwszej klasy, więc podam tobie. Tobie, Julka, masz. No dobra. Możecie już wracać do swoich domków. To rozpoczęcie, znaczy zakończenie zajęło nam, myślę, że tak, godzinę nam zajęło. No to możecie spadać do domu. Dobrze, proszę pani. O, jesteś Julcia, chodź. Dobrze, mamo. Weź swój rowerek. Znaczy ten. Dobra, weź swój rowerek. Ja mam bielutki. Dobrze, mamo. A co się stało? No nic, no. Jesteś coś smutna. Nie jestem, no bo po prostu chcę mieć... Nie chcę nowej pani, chcę pani Różę. Ojejku, musisz się przyzwyczaić do tej pani, no. Nic na to nie poradzisz. No wiem, mamo. No. Więc chodź, jedziemy do domku. Mhm. <laughs> A umiesz tak jechać? Mamo, lepiej nie cuduj. Co nie cuduj? Spokojnie, dobra. Tu jest nasz domek, chodź. Dobra. Jesteś najedzonka? Najedzona? Pewnie, mamo. Dobrze. A ty co, mamo, tak się gapisz w telefon? A co, nie mogę? No możesz, dobra. No, ale mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? No, jaką to ci nie mogę powiedzieć. Czemu, mamo? No niestety nie mogę.
Halo, dzień dobry. No, dzień dobry, panie Róża. No bo moja córka bardzo i to bardzo panią polubiła i chciałaby się bardzo też z panią spotkać, bo no nie chcę tamtej pani, no wie pani. No, to może pani do nas przyjść na niespodziankę córki? No to super, jestem super szczęśliwa. No dobrze, to do widzenia. Puk, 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 ding dong. Proszę. Dzień dobry. Pani Róża? Tak, no. Twoja mama mnie tu wezwała. Ej, mamo, poważnie? To wszystko dla mnie? Jasne. Super! Jestem teraz najszczęśliwszym dzieckiem na całym świecie. No dobrze, ale mi się troszeczkę śpieszy. Poważnie? No. Myślałam, że pani tu posiedzi z godzinkę na jakiejś kawie czy coś. Niestety nie mogę. Muszę już iść. Ale no wie pani, szkoła. Ale przecież muszę podpisać wszystkie papiery przecież na rozpoczęcie, co będzie. No, wie pani. No dobra, no to do widzenia. Do widzenia. Ojejku, nikt nie rozumie, że mam dużo roboty. No dobra, idę. No czemu? Ty już się przebrałaś? No. Pa, mamo. Pa. Wiesz co? Co? Nic. No. Idę, mamo, spać. Dobrze, idź spać. Ale się wyspałam. No dobra, to idę na dół. Mama jeszcze pewnie śpi. To co by tu porobić sobie? Może pójdę z Zuśką gdzieś? No nie wiem. Poważnie nie wiem. Bardzo fajnie, jeżeli mama śpi, a ja już wstałam. Ej, a jak mama gdzieś poszła? Nie no, gdzie? No dobra. To idę. Nie chce mi się przybierać. Dobra, zadzwonię do Zuśki. Halo, Zuśka? No hej. Ej, a ten... Jejku, jak to się nazywa? Wyjdziesz do mnie? No niestety nie mogę. Poważnie. No czemu?
Bip! O matko, dziecko, uważaj! Co rozmawiasz? Na ulicy? Jezus Maria, bym cię przyjechała. Przepraszam bardzo panią. No, odejdź z tej ulicy. Matko, idź na chodnik. Jejku, mama jej nie pilnuje, czy co? Jadę stąd. Po prostu. No dobra, jadę. No okej. No czemu nie chcesz? Czemu tu jest ta pani? Czemu tu jest jej samochód? A dobra, nie wiem. No. Hmm? Mhm. No dobra, no to pa. Ojejku. No i gdzie ja mam iść, jak mi się nudzi? W ogóle niepotrzebnie wychodziłam z domu. Jeszcze Zuśka nie chciała wyjść. To ta dziewczynka, to ta. To, no i co mamy z nią zrobić? No nie wiem, zadzwonić do mamy czy coś, no mało co jej nie przyjechałam. A pani co ode mnie chce? Gdzie twoja mama? W domu, śpi. Nudziło mi się, więc wyszłam na dwór. Poważnie? No dobra. A gdzie pani idzie? A co cię to dziecko obchodzi? No nic. Julia, Matko Boska, czemu ty wyszłaś z domu? Pani jest jej mamą? Tak. Przepraszam, mamo. No dobra, chodź szybko, idziemy do domu. Chodź, chodź. Wiesz, że to zachowanie było nieprawidłowe. No dobra, kochani, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Z zakończeniem szkoły. Nagram ten odcinek, bo zostawiliście 5 łapek w górę w poprzednim odcinku, więc... No i nie zapomnijcie też subskrybować mojego kanału i dzwonić z dzwoneczkiem. No to pa!